Siemano, ja jestem Jacob i witam was w pierwszym odcinku z kooperacji w ModernWarfare 2. Dziś wraz z Kubusiem przejdziemy misję o nazwie Dyskrecja. Nie ma co przedłużać dalej, zapraszam do oglądania.
Uwaga! Przechwycone transmisje między Al-Qatalą a niezidentyfikowanym osobnikiem z Rosji wskazują, że do bazy w Al-Mazra trafiły trzy przesyłki. Podejrzewamy, że zawierają materiały radioaktywne do produkcji tajnej broni. Wywiad podaje, że każdy z trzech ładunków trafił do osobnego budynku. Wyposażycie się w liczniki Geigera, aby wykryć promieniowanie i namierzyć materiały. Musicie je odzyskać. Uwaga! Ten sektor ma silną obronę przeciwlotniczą. Nie będziecie mieli wsparcia z powietrza. Operacja przejęcia wymaga dyskrecji. Aby uniknąć wykrycia, skoczycie z dużej wysokości do obszaru działań i ruszycie do celu na piechotę. Kiedy przejmiecie wszystkie trzy ładunki, ewakuujecie się w punkcie Wróbel. W sytuacji, gdy Wróbel będzie niedostępny, to tutaj macie drugi punkt, Sokół. Pamiętajcie, to tylko plan awaryjny. Nie mogę wam niczego zagwarantować. Wchodzicie na teren wroga. Możecie liczyć tylko na siebie i na osłonę nocy. Będę na linii. Bądźcie ostrożni. Łamacz 1. Jesteście nad wyznaczonym punktem. Strefę zrzutu macie na mapie taktycznej. Na miejscu skierujcie się do odpowiednich budynków i użyjcie liczników
Dobra, snajpera jest, dobra.
Masz tego szturma?
Geigera, żeby znaleźć i zabezpieczyć cele.
Ja mam szturma, no.
Rzuć od razu tą skrzynkę tu na ziemię, to sobie tarczę weźmiemy.
Działajcie w ukryciu. Do roboty.
Biorę ją!
Wasze plecaki są wyłożone ołowiem. Zapewnią ochronę przed zbieranymi materiałami radioaktywnymi. Możecie skakać.
Potwierdzam.
No to skaczemy. Czyli na C, tak?
Nie, to C zostawmy, bo tam jest ten kolos śmieszny, także możemy na A, B polecieć.
No. Dobra.
Spadajmy stąd.
Jestem na dachu. Ściągamy? Od razu?
Mało brakowało.
1-1. Twój licznik Geigera coś wykrył. Zadaniem nie jest walka z Al-Qatalą, a powstrzymanie jej przed stworzeniem brudnej bomby.
Jasne.
Mam.
Masz?
Mam, lecimy następny punkt.
Przyda się wszystko, co da nam przewagę nad Al-Qatalą.
Gdzie jesteś?
Musimy zabezpieczyć dwa pozostałe cele. Ruszać, nie zatrzymywać się.
Dupę! Jestem strzela!
Kurwa!
Przeładowuję! Jeszcze nie mogę umrzeć.
Wasza śmierć w niczym nam nie pomoże. Trzymajcie się planu.
Ściągnięty. Na moście jest. Ściągnięty. To, że cię napierdala stamtąd. Ściągłeś?
Tak.
Ruszam.
Potwierdzam.
Czekaj, przeładuję, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Idę.
No tu są te miny, uważaj.
O kurwa. Ściągnięte. O kurwa.
Co to kurwa? Dobra, ja się sam podniosę.
Pancerz.
Zaraz wyłączę.
Żyjesz?
No dzięki, że wlazłeś w to i mnie zabiło przez to.
Nie, nie wlazłem.
No nie, nie wlazłeś, jak ja cały czas leżałem na ziemi. Chyba że któryś z tych dzieci wleciał. Też tak mogło być. Znowu są. Uwaga.
Plecy masz.
Będę wyłączyć.
Wyłącz, wyłącz.
Wyłączone. Mam. Możemy lecieć dalej.
Wszystko, co da nam przewagę nad Al-Qatalą. Nie dajcie się im zatrzymać. Ukryj się i przedostać do ostatniego celu.
Zmieniam magazynek!
A tu mamy już wszystko? To mamy ostatni punkt?
Tak. Tak, mamy. Teraz na C.
Dobra, dawaj. Ściągnięty, ściągnięty.
Mało brakowało.
Wasza śmierć w niczym nam nie pomoże. Trzymajcie się planu.
To robimy, kurwa, na trzy gwiazdki. Uda się?
A, jeszcze się uda, tylko teraz trzeba ściągnąć tego z miotaczem ognia, chyba on jest. Z tym minigunem. W pierwszej kolejności i potem poleci.
Już mam, dawaj.
Masz go?
Nie, dwóch ściągłem od razu.
No tu jest ten ziomek. Dawaj, strzelę od razu w niego.
Przeładowuję broń.
Snajpera ściągłem. Chuj mu w dupę granatem, kurwa.
Rzucam granat! Rzucam granatem!
Ściągnięty.
Elegancko.
Zasłaniasz mi cel. Ściągnięty.
Przeładowuję! Jestem pod ostrzałem! Jeszcze nie mogę
Tyle?
Użyjcie drona zwiadowczego, by zrobić rekonesans.
umrzeć.
Coś tu jeszcze chyba zostało.
Trzymajcie się planu. Skupcie się na celach. 1-1, twój licznik Geigera coś wykrył. Użyj go, żeby zidentyfikować cel. Przyjęłam. To centrum komunikacyjne Al-Qatali.
Jest czysto.
Obserwacja wykazała aktywne patrole wroga w okolicy. Uważajcie.
Mam.
Masz?
Tak jest.
Dobra. Nieźle. Polujcie dalej na materiały, po które przybyliśmy. To ostatni cel. Al-Qatala wkrótce się połapie, że pozostałe dwa przepadły.
Macie kurwa przejebane chyba, nie?
Łamacz 1, uciekajcie! Wszystko pójdzie na marne, jeśli nie uda wam się wydostać tych celów. Udać się do punktu ewakuacji. Uciekać stamtąd. Musimy wydostać te materiały.
Ściągnięty. Auto.
Cholera. Łamacz 1. Możecie się wycofać? Nie. Za późno. Nie unikniemy walki.
O, awansik, fajnie.
Czarownik 1-1. Strefa wróbel zagrożona. Ruszajcie do strefy Sokół. Wysyłam helikopter, który będzie was osłaniał. Znak wywoławczy gro...
Przyjąłem. Czarownik 1-1 w drodze do Sokoła. 2 minuty.
Łamacze, kierujcie się do strefy ewakuacji Sokół. Jest oznaczona na waszych mapach taktycznych. Ruchy!
Coś czuję, że nas kurwa gonią.
Eksfiltracja w polu widzenia!
Do wszystkich czarownik 1-1 jest pod skutecznym ostrzałem.
Już nie.
Nie możemy wylądować.
Czarownik, trzymaj się poza ich zasięgiem, ale nie opuszczaj obszaru działań.
Jak kurwa, jak my strzelamy.
Nie zostawimy łamacza.
Tak jest. Czarownik 1-1 utrzymuje pozycję nad obszarem docelowym. Do wszystkich czarownik 1-1 jest pod skutecznym ostrzałem. Nie możemy wylądować.
Zmieniam magazynek!
Czarownik, trzymaj się poza ich zasięgiem, ale nie opuszczaj obszaru działań. 2-4, podaj swój status, osłaniaj strefę
Ściągłeś go?
Tak.
lądowania.
Tak jest. Czarownik 1-1 utrzymuje pozycję nad obszarem docelowym.
Grom 2-4 przeprowadzi nalot.
Kurwa mać.
2-4, podaj swój status, osłaniaj strefę lądowania.
Grom 2-4 przeprowadzi nalot. Cele zdjęte.
Co jest do kurwy?
Zmieniam magazynek!
Strzelec 1.
Tu jedzie.
Zrozumiano. Idę tam.
Ammo mało.
Siadać do helikoptera, wracamy do domu.
Co on tak kurwa? Aha.
Dobra, ładuj się.
Jestem.
Czarownik 1-1. Personel i ładunek bezpieczny.
Jesteś.
Wracamy do bazy.
No i zajebiście.
Całkiem nieźle.
Doskonała robota, łamacze. Ocaliliście sporo niewinnych istnień, odbierając Al-Qatali tę broń. Ładunek zabezpieczony. Misja wykonana.
No i ładnie. Będą trzy gwiazdeczki, czy nie? Jest, trzy gwiazdeczki, ładnie.
Co?